Cześć, witajcie w nowym odcinku na kanale Gotuj z Anią. Dzisiaj pokażę Wam przepis na szybkie kotleciki z piersi kurczaka. Do zrobienia takich kotlecików będę potrzebowała pierś z kurczaka. Ja mam już pokrojoną w taką drobną kostkę, ser, u mnie gouda, mąka, jajka, pieprz, sól, szczypiorek bądź natka pietruszki, obojętnie co macie w domu, przyprawę do kurczaka i olej. Oczywiście całą listę składników i gramaturę znajdziecie w opisie pod filmem. No to zaczynamy! Do piersi kurczaka teraz będę dodawać sól, pieprz, przyprawę do kurczaka i to mieszamy. Następnie do kurczaka dodaję dwa jajka. Całość razem mieszam. Te kotleciki robi się naprawdę bardzo szybko, więc jeżeli goście Was zaskoczą, a nie macie co podać, to super się sprawdzą. Wszystko razem mieszamy. Dodajemy szczypiorek, ser i na koniec wsypujemy mąkę. Wszystko razem, całość mieszamy, wyrabiamy taką jednolitą masę. Masę na kotlety mam już wyrobioną, jak widzimy jest jednolita. Rozgrzewam patelnię i wlewam olej. Olej już mi się rozgrzał, nakładam pierwszą partię kotletów. Nakładam po takiej jednej łyżce i je spłaszczam, jak normalne kotlety. Smażymy je na średnim ogniu, tak na złoty kolor, aż się zarumienią. Pierś z kurczaka nie potrzebuje dużo czasu, więc na pewno nie będą surowe w środku. Kotleciki przewracam już na drugą stronę. I smażymy tak samo na złoty kolor. I pierwszą partię kotlecików mam usmażoną, wyciągam je na papier. I nakładam drugą partię. Kotleciki mam już usmażone, przekładam sobie je na talerz. Możemy je podawać oczywiście z innymi dodatkami, z jakimś sosem czosnkowym bądź ketchupem. Do tego ziemniaczki, łódeczki i obiad w sumie mamy gotowy. Posypię jeszcze szczypiorkiem świeżym. I życzę Wam smacznego. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!